Siemanko, witamy Was w kolejnym materiale na podsztanga kropka p l. W dzisiejszym odcinku chcemy Wam powiedzieć troszkę o ćwiczeniu prone Y raises, które jak dla mnie jest po prostu fenomenalnym ćwiczeniem i jest jednym z podstawowych ćwiczeń, które wzmacnia nam przede wszystkim dolną część mięśnia czworobocznego. Tak jak pokazywaliśmy na materiale, który dawno temu już nagrywaliśmy, to gdzieś będzie odnośnik do tego, ćwiczenie to jest naprawdę genialne pod względem, pod warunkiem, że wykonamy je we właściwy sposób. Czyli przede wszystkim tak, kładziemy się na ławie, możesz się walnąć trochę niżej, tak żeby Ci było wygodniej, dobra. Ściskamy bardzo mocno łapy, tak żeby zastosować tu mechanizm tak zwanej irradiacji mięśniowej, to znowu w tym odnośniku, który przed chwilą był, sobie znajdziecie, o co dokładnie chodzi. Spinamy sobie mocno brzuch, tak żeby ustabilizować mięśnie naszego koru i trzymając tutaj ustabilizowaną pozycję kręgosłupa, ciągniemy łopatkami w dół, tak żeby unieść ręce do góry. Myślimy o tym ruchu w taki sposób, że wyobraźcie sobie, że wasza ręka zaczyna się nie tutaj przy kości ramieniowej, tylko, ramiennej, tylko że ona się zaczyna już w łopatce i ciągnąc łopatkę w dół, podnosimy ramię do góry. Dokładnie w taki sposób. Cyk, hop, cyk, hop. Wykonując to w taki sposób, przede wszystkim nie angażując tutaj prostowniku grzbietu, żeby nie zrobić przeprostu, zrób z przeprostem, o dokładnie. To ćwiczenie naprawdę jest fenomenalne do rozwoju siły właśnie górnej części naszych pleców, które z kolei jest niezbędna do wykonywania wszystkich bojów poprawnie, czy to martwy ciąg, czy wyciskanie, czy przysiad, czy generalnie no, do życia, że tak powiem, z wyprostowaną sylwetką i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Także chcieliśmy Wam dzisiaj pokazać parę ćwiczeń, które są bardzo dobrą progresją tego ćwiczenia, albo po prostu urozmaiceniem, jak można troszkę pozmieniać to ćwiczenie tak, żeby dalej ono było w naszym planie, ale też atakowało te mięśnie pleców z troszkę innej strony. Pierwsze, co nam powinno w ogóle przyjść do głowy, jeżeli chcemy tutaj jakoś urozmaicić to ćwiczenie, to jest po prostu jakaś guma, którą sobie założymy na, na nadgarstki dokładnie w taki sposób. I przez to, że ona będzie ściągała nasze ręce, my będziemy musieli te ręce rozciągać na bok i tym samym będziemy musieli zaangażować zdecydowanie mocniej, tym razem środek pleców. Cały czas przy tym ćwiczeniu pamiętamy, że chcemy ciągnąć łopatkę tutaj do dołu, czyli nie możemy tego wykonać w taki sposób, że będziemy ciągnąć tutaj kapturem do góry, bo wykonamy o coś takiego, bo wykonamy to ćwiczenie zupełnie innymi grupami mięśniowymi i będzie ono totalnie no, nie spełniało swojego założenia. Także ciągniemy łopatki w dół, tym razem jeszcze będziemy tutaj trochę mocniej musieli łopatki pociągnąć do siebie, przez co będziemy angażować nie tylko dół, e, dół mięśnia czworobocznego, ale też środkową jego część. Następnie możemy sobie przejść do wersji unilateralnej. Moim zdaniem najlepiej jest to zrobić stojąc za pomocą gumy niewielkiej, o niewielkim oporze, na przykład właśnie żółtej, taką tu mamy, czyli najlżejsza w sumie jaka może być. Ja normalnie myślę, że bym sobie do tego wziął czerwoną, czyli tą trochę, trochę cięższą i później już zwiększał opór przez odejście bardziej od punktu, do którego mam przyczepioną gumę. I tak samo jak w poprzednim ćwiczeniu, Pracujemy tutaj na mocnym dopięciu brzucha, tak żeby ustabilizować pozycję kręgosłupa i to samo co wcześniej, ciągniemy łopatkę do dołu w trakcie wykonywania samego ruchu. Mega ważne jest tutaj, zwłaszcza stojąc, żeby pilnować napięcia brzucha, bo jeżeli zrobimy to właśnie w taki sposób, to bardzo często skracamy sobie zakres ruchu przez to, że maskujemy. Ten ruch nie jest tak mocno do tyłu, tylko po prostu sobie odciągamy się, a ramię nie jest do końca wyprostowane. Ewentualnie wchodzą tutaj do, do, do ruchu jeszcze prostowniki, co już w ogóle w tym momencie to ćwiczenie jest do dupy. Następną odmianą tego ćwiczenia będzie wykonanie prone Y po prostu na wyciągu, gdzie będziemy sobie pracować tym razem nie na wolnym ciężarze, ciężarze, ale na linkach, które powodują, że będą miały stały opór ciągnący w dół. No, niby jest to samo ćwiczenie, aczkolwiek inaczej przyłożony opór będzie powodowało, że zobaczycie, że te mięśnie będą pracowały troszkę, troszkę w inny sposób. Także jeżeli chcecie sobie kontynuować wzmacnianie dolnej części trapa, ale po prostu już widzicie, że nie dacie rady progresować we zwykłym prone Y raises, no to spokojnie możecie sobie przejść na wyciąg dolny w taki właśnie sposób, dosyć duże wypionowanie tułowia. Zaprzyjcie się ławkę i śmiało możecie dalej sobie wykonywać to ćwiczenie, ale już w taki sposób. Alright. No i na samym końcu coś bardziej zadaniowego. Ja bardzo lubię takie ćwiczenia, czy wariacje ćwiczeń, w których w ogóle wykonanie dziesięciu repów, w ogóle wykonanie, nieważne, niezależnie od ciężaru, jest już samo w sobie wymagające. Czyli znowu e, prone Y raises, tym razem na T R X-ach, gdzie tutaj widzicie, że możemy sobie progresować albo regresować poprzez wyjście e, nogami do przodu czy do tyłu. Także naprawdę w pewnym momencie to ćwiczenie możemy sobie naprawdę nieźle utrudnić i możemy zrobić to na przykład w takiej wersji, że dojdziemy sobie, ustawimy sobie nogi dosyć mocno z przodu, gdzie wykonanie nawet pierwszego powtórzenia już będzie mega wymagające. Ponownie dokładnie wszystkie te same prawidła muszą być zachowane, czyli tutaj jeszcze taka uwaga, żeby sobie nie ułatwiać w taki sposób przez zgięcie rąk, co teraz robi Marzena. I możemy sobie tutaj zrobić to w taki sposób, że wykonamy sobie dziesięć serii, już tak mówię, ta dziesiątka to będzie dla nas samo już wyzwanie, żeby w ogóle to w jakikolwiek sposób zrobić. I później lecimy do super serii, czyli znaczy super serii, do drop seta, który wykonujemy w taki sposób, że sobie odchodzimy trochę do tyłu, skracamy sobie dźwignię i tym samym sobie ułatwiamy to ćwiczenie i możemy sobie tutaj dobić objętość. Może już niekoniecznie musimy wyciągnąć aż tak daleko ręce do tyłu, bo się zaraz będziemy wychylać do przodu, ale spokojnie gdzieś tak do takiego zakresu sobie można cyk wyciągnąć i wracamy z powrotem do pozycji wyjściowej. Tak jak powiedziałem, jak dla mnie prone Y raises to jest fenomenalne ćwiczenie. E, powinno moim zdaniem ono wyprzeć gdzieś facepulle, które nie mają moim zdaniem aż takiego fajnego, takich benefitów, e, jeżeli chodzi o zdrowe barki, silne plecy i tak dalej, i tak dalej. E, powinny je robić każdy, bez względu na to, jaki sport uprawia, bo jest to ćwiczenie po prostu zajebiste. Koniec, kropka. Dajcie znać, co myślicie o tym ćwiczeniu w komentarzach. Jeżeli znacie jakieś inne ciekawe progresje, to koniecznie wrzućcie, bo być może ja czegoś nie znam i chętnie poznam od Was. Także dzielcie się również wiedzą z nami. Pozdrawiamy, piona.